Witam Cię, widzu. Dzisiejszy króciutki materiał będzie o najlepszym i najszybszym sposobie na szybką wycenę przedmiotów, by poznać ich prawdziwą wartość. Chociaż wiem, że niektórym osobom może się on nie spodobać i będą kręcić nosem, to ludziki, każda ogarnięta osoba z tego korzysta, nawet jeśli się o tym nie mówi. Zanim jednak przejdziemy dalej, widzu, prosiłbym Cię, byś zostawił subskrypcję. Mi to pomoże się rozwijać, a Ty będziesz miał info z pierwszej ręki. Z góry dzięki. Niestety do tego sposobu będziemy potrzebowali trzech premium tabów. Najlepiej jeśli by były to dwa quad taby i jeden zwykły. Ale oczywiście mogą być to trzy zwykłe premium taby. O co chodzi z tymi trzema tabami i jak ma się to do wyceny? Jest to prostsze niż myślisz. Wypada ci przedmiot, identyfikujesz go i widzisz, że jego statystyki są w miarę ok, ale nie jesteś pewien, za jaką cenę możesz go sprzedać i czy w ogóle będzie coś warty. Ten sposobik jest najprostszym z możliwych, więc wracasz do skrzynki, ustawiasz sobie jednego taba, by wartość wszystkich itemów w tym tabie była na poziomie na przykład dziesięciu egzaltów i zaczynasz wrzucać tam te itemy, które sądzisz oczywiście, że mogą być coś warte. Pamiętaj, te, które sądzisz, nie wrzucaj tam wszystkich, tylko te, które mają jakieś takie normalne statystyki. No chyba że masz parę tabów wolnych i możesz sobie na to pozwolić. Od tego momentu możesz robić w sumie co chcesz. Wracasz sobie na mapkę i na przykład farmisz. I teraz tak, jeśli dostaniesz spama od kilku osób lub kilkunastu osób na ten sam przedmiot, to możesz być pewien, że wartość tego przedmiotu jest znacznie większa. Wtedy już najprościej sprawdzasz sobie dokładną wartość tego przedmiotu. Na przykład Awaken PoE Trade'em, PoE Trade Overlayem lub po prostu wchodząc na stronkę PoE Trade i sprawdzając ich statystyki. Do tego przyda Ci się ten trzeci, powiedzmy, mały premium tab, do którego będziesz przerzucał te najcenniejsze itemy i ustawiał je ręcznie w zależności od wartości itemu. I teraz skup się, jak już zapełnisz tego pierwszego taba, którego miałeś na przykład ustawionego na dziesięć egzaltów, to robisz dokładnie tak samo z drugim tabem, czyli ustawiasz go na też dziesięć egzaltów i zaczynasz wrzucać do niego przedmioty, a poprzedniego taba, tego już pełnego, przestawiasz na przykład na jedną trzecią, jedną czwartą lub połowę wartości ceny. Dla przykładu dwa trzy egzalty. Więc o ile nie sprzedawały Ci się te przedmioty za te dziesięć egzaltów, to możliwe, że sprzedasz je właśnie za trzy, cztery, może pięć egzaltów, o ile właśnie zmniejszyłeś cenę. A pamiętaj, że lepiej sprzedać ten przedmiot chociaż za te dwa trzy egzalty, niż w ogóle go nie sprzedać. A i tak będziesz co chwila znajdował nowe przedmioty. No i teraz kółko się powoli zamyka, czyli zapełniamy tego taba drugiego. Jeśli go zapełnimy itemami, to opróżniamy taba pierwszego, sprzedając te pozostałe przedmioty na przykład vendorowi i znowu ustawiamy taba pierwszego na powiedzmy dziesięć egzaltów, a taba drugiego strasznie obniżamy cenowo, na przykład no nie wiem, do dwóch, trzech egzaltów. No i standardowo zapełniamy znowu taba pierwszego, kiedy wyprzedajemy taba drugiego.
I tak w kółko. Jak dostaniecie naprawdę jakiś wartościowy przedmiot, to uwierzcie, dostaniecie takiego spama, że od razu poznacie, że to ma ogromną wartość. A zamiast sprawdzać co chwila, czy przedmiot ma jakąś wartość, po prostu wrzucasz go do skrzynki. I teraz jeśli będzie miał jakąś wartość, to zobaczysz odzew od ludzi. Jeśli nie będzie miał żadnej wartości, to nawet jeśli wystawisz go za jednego egzalta, to nikt się po niego nie zgłosi. I to tyle w tym króciutkim materiale. Mam nadzieję, że był dla Was pomocny i podsunął Wam niezły pomysł, jak zoptymalizować Waszą wycenę przedmiotów. Zostaje jedynie życzyć powodzenia w dropach. Tymczasem ja zawijam. Cześć!